No i siemanko, witam w kolejnej partii. Ciężko mi sobie z głowy wyrzucić poprzednią przegraną, szczerze mówiąc, nie mogę tego ciągle odboleć, ale dostajemy białe. Naszą ulubioną obronę Fieldorfa, która jak na razie w tej serii jest dosyć częstym gościem, niespodziewanie. No i jak do tej pory z wynikami całkiem przyzwoitymi. Tutaj przeciwnik rozwija się przez goniec E7. Z tego, co się orientuję, plan jest dosyć prosty, czyli właśnie przez goniec F4, hetman D2 i długą roszadę się można rozwinąć z planem F3. Tu chyba nie muszę nic robić, na razie jestem skoczkiem na D4, gramy po prostu sobie F3. Jak weźmie, to weźmie, może zagra C5 przyszłościowo. Nie wiem, czy goniec G5 się jednak nie grało, ale no tutaj myślę, że aż takiej różnicy dużej nie ma na ten moment. Plan jest taki, żeby zagrać G4, pchnąć na G5 prawdopodobnie. No dobrze, przeciwnik gra odważnie. A5 poszło. Może schować króla najpierw na B1 na przykład. To nigdy nie jest zły plan po takiej długiej roszadzie. Myślę, że król B1 nie jest ruchem, który by mnie tutaj w jakieś wielkie tarapaty wpędzał. Zobaczymy, co się wydarzy dalej. No ale A5 na pewno jest ruchem, który zabiera przestrzeń na skrzydle hetmańskim. Czarne jakiś tutaj sobie klocek dokładają do tego, żeby ustanowić dominację na tym skrzydle. No ale poszło teraz takie pasywne skoczek E8. Dosyć czemu tak poszło, nie wiem, choć się domyślam. Prawdopodobnie czarny chciałby zagrać H6 i ustawić gońca G5, wymienić swoje czarnopolowe gońce i być z tego powodu bardzo szczęśliwym człowiekiem. Ale my zagramy G5 chyba po prostu tak sobie pogramy. Z planem chyba skoczek na... I o, tak poszło, goniec F6, no dobrze. Czy mogę teraz zagrać skoczek F5? Pomyślmy. Zagra G6. Skoczek H6, król tutaj. No i skoczek H6 będzie się czuł trochę taki wyautowany. Bicie z kolei skoczka na C6, bicie gońcem, skoczek D5. No też to nie jest takie, ale może po G6 nie muszę wcale grać skoczka na H6. Może mogę na przykład, nie wiem, zagrać skoczek G3. Pomyśl, nie wiem, zagra. Podoba mi się idea zagrania skoczka F5, żeby jednak wymusić tutaj od czarnego jakieś ruchy pionkiem sprzed swojego króla, bo jak wiemy, najsilniejszy łańcuch pionkowy przed królem wygląda właśnie w sposób następujący, czyli wszystkie trzy pionki na swoich polach startowych. Najtrudniej jest w taki sposób je zaatakować. No dobrze, a czemu tak? Czemu tak? Jak pójdziemy teraz sobie skoczkiem na D5, no to wydaje mi się, że czarny musi się no po prostu właśnie wrócić hetmanem na D8 i nic tutaj specjalnie nie osiągnął tym zagraniem. A czy przypadkiem tutaj coś się nie dzieje? Bijemy skoczkiem, bijemy hetmanem. On bije hetmanem, my gramy goniec G5. No i zostaje mu tylko pole E5.
F4 nie ma jakichś takich ruchów. No dobrze, dobrze. Może zagrajmy to po prostu wieża. Czy chcemy grać? No chcemy grać wieża G1. Raczej zajęcie wolnej linii nigdy nie jest błędem w takich pozycjach, bym powiedział, delikatnie rzecz ujmując. Ten goniec, tak mi się zastanawiam, gdzie by chciał swoją przyszłość odnaleźć, gdzie on się widzi za 5 lat w tej firmie. No na razie jego skoczek się widzi na polu E5. Dobrze, czy ja mogę to wziąć na E5 może? Pionkiem tego odbić na pewno by nie chciał. Odbiłby sobie gońca. Ja zagrałbym sobie F4. On by się wrócił na pole F6. I co dalej? I to jest zawsze właśnie takie pytanie, co dalej? No bo co, grać goniec E2? No wygląda to ciutkę pasywnie. A zbić na przykład teraz to, o, to jest myśl, o, to jest myśl, czekajcie. Zbić na F6. No on, zakładam, skoczkiem by nigdy nie chciał bić, no bo zawsze są jakieś gońce F6, więc bicie na F6, hetman F6, goniec G5, skoczek. No i jego hetman już nie ma pola E5, więc jest jakby uwięziony w tej przestrzeni. Goniec G5, no tylko że ma skoczka na F3 i co ja sobie zbiję na F6, on sobie zbije na D2 z szachem, ja odbiję. No, tylko że on nie może zbić, bo ja zbiję i jestem figurę do przodu. Czy ja dobrze to policzyłem? Pomyślmy jeszcze raz. Biję gońca na F6. On bije hetmana na F6. Ja gram goniec G5. On bije skoczkiem na F3. Ja biję gońca na hetmana na F6. On bije hetmana na D2. Ja biję wieżę 2. On bije skoczka F6, ja biję skoczka F6. No i nie może odbić, bo tutaj król jest pod związaniem, więc ja mu biję to, ja mu biję to, ja mu biję to i to. Hetman i trzy figury. Za hetmana i moje dwie figury. No to musi być. No dobra, to bijemy. No może skoczkiem, ale goniec G5. Boję się, że coś źle policzyłem. Ale no chyba nie, no nie może. No to bijecie tutaj, bicie tutaj, to po prostu związanką. No musi bić na F3 teraz, żeby to jakoś w ogóle uratować. No ja biję na F6. Jezu! No przecież nie ma teraz skoczka na D5. Czym ja chcę to bić na F6? Jestem pionka mniej. O Jezu, widzowie, widzowie, co ja gram? Wieża G2, G6, bicie, bicie, nic tu nie ma. No to se zdobyłem figurę więcej. Ajajajajajaj. No, te moje obliczania to są po prostu wow, wow, wow. Może zostanę nauczycielem matematyki w szkole, co? Wieża G2. No i tak nie mogę nic zagrać inaczej. No nie mam planu nawet sobie innego zagrać. Muszę zagrać jakieś wieża G2, goniec C4 i będziemy się coś po tej diagonali starać tutaj wyczarować, ale no to nic mi nie daje. On zagra król G7, król H8 i jest po prostu czysty.
Ajajaj, czemu tak? Nie wiem czemu tak, no ale skoro pozwolił wziąć mi pionka na G6, no to sobie no skorzystamy z tej okazji. Bicie tu, tu, tu. No to się jeszcze może odratować tak naprawdę, bo tutaj chyba przeciwnik nie docenił trochę ruchu goniec C4. Ale coś, no nie, nie. Dzisiaj nie myślę, albo przynajmniej nie widzę pewnych rzeczy, chociaż nie wiem, czy tylko dzisiaj, jak ta seria pokazuje. No też tak też się zdarza takie dni. Ale no to już wygląda ładnie. Tutaj taka nie może uciec królem na H8. Zbić, no może zbije, co odbije na G6, my bijemy na G6, on gra królem, znaczy tu królem nie może, bo tu jest mat, musi grać tutaj. I co wtedy? Aha, no tak, no to wymuszone trochę, ale jak zagra tutaj, ja w ogóle gram tutaj i grożę mu skoczkiem, grożę mu matem. Tak bym to widział, szczerze mówiąc. Tylko czy chcemy grać wieża G7 jeszcze w trakcie? Wieża G7, no król tu, nawet to nie chcemy, bo po skoczek F6 może się bronić na N. Więc chcemy zagrać, na pewno chcemy, pomyślmy, może jest coś lepszego. Wieża G4, no i grozi mat. Zagramy tu, zagra tu, to mat po skoczku H5, F5 mat. No musi wejść, no. No proszę, proszę, proszę. No szach, no i co? Aha, tu jeszcze ma. Ale no to gram tu po prostu. I tak jest mat. Nie wiem, o co chodzi. No daję mata, no. No fuksem, jak zwykle fuksem się udało tutaj przemknąć. Zobaczmy, zobaczmy replay. No tutaj tak, tutaj jest pozycja taka podręcznikowa, w której stoimy trochę lepiej. F3, A5 było dosyć dużym błędem, się okazuje, ze strony czarnych. No konie 8 jeszcze większym, ale G4 nie było takie turbo dobre. Może po prostu trzeba było kontynuować goniec C4. Nie, albo od razu skoczek D5, skoro pozwoliłbym. No skoczek D5 było lepsze, ale G4 nie ma dramatu w sumie jeszcze. Jest trochę gorsze. Goniec F6 też nie najlepsze, ale skoczek F5 już git. Odbicie jak najbardziej git. No i tu już jest duża przewaga białych. Skoczek D5, skoczek wieża D8, wieża G1. Ajaj, sorki. Skoczek E5. No skoczek bije F6 się okazuje było pomysłem, no ale było tutaj coś lepszego. Czy chodzi o bicie? Nie, tutaj też nie chodzi o bicie.
Może po prostu hetman G2. No, hetman G2 tutaj się okazuje był najlepszym ruchem. No bo wtedy właśnie grozimy, na przykład on zrobi jakiś random move, no to grozimy, że zbijemy sobie tak, skoczkiem nie może, mat na G7. Musi odbić hetmanem, no i gramy goniec G5 i hetman sobie jest zdobyty w tym momencie. Myślałem o tym właśnie, czy by tutaj nie pobronić tego punktu na F i wtedy faktycznie będzie grozić pójściem bicie skoczka na F6 w bardziej dotkliwy sposób. I hetman G2 właśnie miałoby oba te zastosowania w sobie, czyli bronimy punktu F3, grozimy matem na G7, no i właśnie jesteśmy w stanie wykonać tą groźbę bicia skoczkiem na F6. No ale poszło bicie skoczka F6, on odbija hetmanem i goniec G5, które gierkę niestety, ale sprowadza do pozycji no delikatnie, delikatnie ciut lepszej dla czarnych. No a w rzeczywistości po prostu pozycję wyrównuje. Czy mogę dalej tu grać hetman G2? Tak, mogę dalej grać hetman G2, no i to jest ruch, który by podtrzymywał oczywiście przewagę. Nie wiem, H6 na przykład, żeby się bronić przed G5, ale to jak jakieś H4 może nawet. No tutaj już mam do wyboru, no tutaj jest jakby ten pressing, tak, czy bicie na G, może nie, ale jakieś na przykład tutaj, tutaj, tutaj. Jest tutaj trochę pomysłów. Ja zagrałem, bo oczywiście wydawało mi się, że super policzyłem wariant i na pewno po koniec G5 skończę z figurą więcej. No a jak wyszło, to widzimy, tu już oczywiście jest duża przewaga czarnych, ale skoczek z biciem na E4 powoduje, że znowuż to białe wygrywają. I z 2,7 białe wskakują na 3,0. Oczywiście bicie na G6, bicie na G6, mat już w 6 ruchach, król H7, oczywiście wieża G4, skoczek D2 przedłuża, no i tutaj skoczkiem na C1, biciem skoczkiem na C4 przeciwnik przypieczętował swoją dolę nieszczęsną. Należało grać prawdopodobnie skoczek F3, co delikatnie by przedłużyło jego życie. No ale wtedy prawdopodobnie wieża G3 oczywiście. Nie ma co zrobić z tym skoczkiem, grozi wieża H3 z matem. Musiałby chyba grać, żeby przedłużyć jeszcze jak najbardziej skoczka tutaj na G5, na co my bijemy sobie tego skoczka. No i tutaj czarne mogą coś zrobić, żeby jeszcze nie dostać mata. Aha, mogło zagrać oczywiście królem tutaj, no ale to my gramy tutaj, może zagrać tutaj. Nie wiem, goniec E2, no i mat w następnym ruchu już jest nieunikniony, ale na szczęście przeciwnik zagrał koń C4 i dostał mata na polu H4. No cóż, partia wygrana, partia z dużo lepszą pozycją. Znowu wypuszczona tak naprawdę w jednym ruchu, ale to nie był przypadek, tylko jakby no oczywiście moje tutaj braki w W liczeniu, nie wiem, jak ja tego mogłem nie zauważyć, że bicie na F6, bicie, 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 bicie i tutaj to jakby tą figurą zaczynałem cały wariant, więc jakim cudem ja sobie wyobraziłem, że mam ją w dalszym ciągu na szachownicy, nie wiem. No ale tak wyszło, więc wygrywamy. Znowu jesteśmy w rankingu 1995 i brakuje nam jednej partii wygranej, żeby w końcu dobić do 2000, co może już się wydarzy w następnym odcinku. Oglądajcie, to się dowiecie. A tymczasem dzięki za dzisiaj i do następnego.